Kolejne branie linowe. Ledwo wrzuciłem do wody, już jest branie. Dopiero opadło. No zobaczymy, co z tego będzie. O kurde. Widzisz? Się trzęsie? Szczytówka? No szarpie, szarpie. No przed chwilą ładną walkę stoczyłem, bo tutaj jest... Zaraz chciała wpłynąć pod korzenie. No widziałem, no. Dobra, to na razie zobaczymy, co z tego będzie. Jakoś sensownie pociągnie. Hamulec odpuścimy trochę. Mhm, to jest. O, siedzi. Ej, znowu się. No, takie warunki właśnie tu panują. O, ten jest jeszcze większy. Widzisz to? O, ale bydle. Kurde, czekaj. A co on taki niemrawy się zrobił? No. Piękna rybka, tylko jak ją podebrać tutaj, to jest masakra. Ha. Nie wiem, ten będzie miał z 4 kilo. Nie no, z 3 na pewno, ale... Chodź tu, chodź tu. Co mówisz? No. Wymęczony. Chociaż no, walczył króciutko, no zobaczymy. Tylko żebyś tu... Kurde, jaki pomarańczowy ten pys ma. Widzisz? No niestety. Inaczej go tu nie podbiorę. Oj, chodź tu.
No otwórz te piękne. Jeszcze większy, no. O, jak słabo zakuty. Dobra. Chwila. Ten będzie miał 60 centymetrów. Piękny. Jeszcze takiej torpedy to nie widziałem. Ogromny. Szeroki. No, dobra. Nie męczymy rybki. Spadaj. No i tyle.